Cześć, siemano ziomeczki, witam was w kolejnym odcineczku Survival Gamesów i przed chwilą nagrałem fajną arenkę, którą wygrałem, co się bardzo rzadko zdarza. Tak, wygrałem ją, jeszcze do tego miałem klatę gladiatora, która mi dropła z Blitza. No, szybko bierzemy. Tak, było bardzo fajnie, ale niestety nagrywałem w złej rozdzielczości. No i po prostu filmik by wyszedł bardzo źle, miał bardzo słabą jakość, no. On on ma żelazną siekierę. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy! Nie, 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 nie bij! Nie bij! Nie bij mnie! Musimy uciekać. Nie, fuck, zlagowało, sorki, sorki. Tak, pierwszą rzeczą, jaką bym chciał wam powiedzieć, jest to, że pewnie mogliście zauważyć, że no, nie, nie subskrybuję nikogo, nie lajkuję, ani można powiedzieć, nie oglądam filmów. I już wam mm, wszystko wytłumaczam. Yy, jest tak dlatego, ponieważ mam dwa osobne konta i właśnie nie chcę wam śmiecić tym, że zlajkowałem filmik, zasubskrybowałem kogoś, oglądałem jakiś tam filmik, więc dlatego mam dwa po prostu konta i na jednym oglądam filmiki, a na drugim po prostu no je wrzucam. I odpowiadam na wasze pytanie. I ostatnio właśnie w jednym komentarzu popełniłem małego faila. Tak, wpadłem tu. Popełniłem małego faila i na tym drugim koncie skomentowałem i myślę, że pewnie komuś się nasunęło pytanie, w ogóle ktoś, czy ktoś się przypadkiem pode mnie nie podrabia, czy coś, ktoś tu przyszedł, fuck, nie, <laughs> co? On mnie walnął przez ścianę, to widzimy się na kolejnej arence, mówię wam, nagrałem dobrą arenkę. No, ale oczywiście w złej rozdzielczości musiała być, więc widzimy się już na kolejnej arence. Więc właśnie znajdujemy się już na kolejnej arence i pamiętam, że miałem wam coś o czym, no, o czymś wam powiedzieć, ale coś mi wypadło. Aha, tak, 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 już pamiętam. Zostaw mnie. Y, już pamiętam, ta, y, że tak, y, odcineczki pojawiają się dosyć rzadko, ponieważ po prostu nie ma w co grać. Nie chcę non stop nagrywać tego samego. Jezu, czy ja kliknąłem w crafting? Nie mogę otworzyć skrzynki. Super! Zaczynamy bez itemów. Fajnie. Tak, znajdujemy się znowu na arence Oaza, ponieważ no, po prostu nie mogłem znaleźć innej arenki. Mm, no tak, no. Pewnie mogliście też za mm, zauważyć, że straciłem trochę expa. A właśnie, za zaczynam o czymś mówi, mówić i przestaję. To, to najpierw wam powiem o tym expie. To, że ma... No mam trochę mniej expa, to jest dlatego, że po prostu sobie zakupiłem możliwość pisania na czacie, no i to kosztowało pięćset expa, wielka sumka. No i tak to tyle. I chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że przez to, że nagrywam na YouTubach, po prostu nie mam czasu na zwykłą grę, nie mam czasu na...
Mm, nie mam czasu zwyczajnie na jakieś tam, y, wiecie, granie, robienie czegoś, no. Więc dlatego mam takie słabe wyniki we wszystkich grach, w jakie gram. I chodzę tutaj, można powiedzieć, wyczerpany, nie mam jedzenia. Mam bardzo mało życia. No ale może zaraz znajdziemy tutaj jakąś skrzynkę. Tutaj kiedyś byłem i tutaj chyba była jakaś skrzynka. O, no, no, tak, tu była. O, jest, jest, jest. Dawaj żarcie. Jaka to pała! Melon! Tak! Zawsze o tym marzyłem po prostu. To był mój sen, który prześladował mnie. Nie wiem, od kiedy gram w Minecrafta, tak. Kolejny melon, no co to jest? Wow, po prostu. O, nie ogarniam tego, tak. Właśnie, zacząłem mówić o tym, że nie ma czego nagrywać. I to dotyczy tego, że już się w ogóle zastanawiam nad tym, czy sobie przypadkiem nie kupić yy, premium. Mm, no właśnie tak. Może sobie kupię, jeszcze się, jeszcze się zastanowię. Jeżeli będziecie bardzo chcieli, no to piszcie w komentarzach. Postaram się jak najszybciej kupić i wiecie, jak będzie premka, no to oczywiście o wiele lepiej. O wiele lepsza gra i no w ogóle wszystko, ponieważ, yy, no wiecie, będzie mine, yy, będzie Hypixel, yy, kurde, jak ten się serwer nazywa, Mineplex i wszystkie te minigierki. Jezu, dawać mi żarcie, nie chcę żadnego seta. Dajcie mi żarcie, jestem głodny. Ojeju. Jak ja tu na klepę pójdę, kurde, jak ja żarcia nie mam. Hmm. Tamta arenka, która oczywiście no była słaba, złej rozdzielczości ją nagrałem. Była naprawdę super. No ale niestety. Mm, tak, jeszcze... O, jest żarcie, fajnie. Y, jeszcze chciałbym wam powiedzieć yy, o tym, że... O, ale fajnie wygląda. Że jak są poradniki do komend, wiecie, to w poradnikach do komend nie będę poruszał żadnych spraw dotyczących kanału, tylko po prostu będę objaśniał to, co mam objaśniać, czyli daną komendę, ponieważ dajmy sobie, że ktoś sobie chodzi po YouTubach i znajduje takiego mnie. No i patrzy, no i wbija na to, na ten poradnik do komend i... A ty kurde, ten ktoś? Ktoś o czymś papla, ten ktoś o niczym nie wie, o co chodzi. Więc poradniki do komend będą po prostu... No nie będą dotyczyły kanału, tylko po prostu będę je nagrywał. No nie będzie nic z zewnątrz, będą same poradniki i tyle. Mm, biegniemy tutaj. Trzeba znaleźć znowu żarcie, bo słabo dosyć. I gość jest blisko. Szybko znajdę jakieś żarcie. Jezu, dawać mi żarcie.
Tam jest skrzynka, tam jest skrzynka. Nie, biegnę na jakiegoś gościa. Nie. Nie, to będzie moja porażka. Jest żarcie, żarcie, żarcie. Mmm, bierzemy kluski. O nie, nie dam rady. Fuck, nie. Nie dam rady. Nie, super, super. Super, switaśnie. Nie, <laughs> przegraliśmy. Dobra, będzie jeszcze jedna arenka. Wiem, że strasznie fejluję. Że mi nie wychodzi, ale po prostu mówiłem, wcześniej były takie super arenki. A niestety nie, no, nie mogły się powieść. No to widzicie na kolejnej arence. Tak więc właśnie rozpoczyna się kolejna i już pewnie ostatnia arenka i mam strzałę w ręce. Dobra, nie będę się tak zagapiał, bo często się tak zagapiam. No i idziemy na skrzynki i potem... Hmm, o czym to ja bym mógł wam jeszcze powiedzieć? Aha! Co? Co to miało w ogóle być? No super! No i takie właśnie to jest super, że mam na przykład itemki w E Q, a tu kurde no znikają sobie, bo tak im się podoba. Znikają sobie. Więc biegniemy tutaj, może tutaj znajdę jakąś skrzynkę. Jezu, ile, jaki konwój, co to jest? Mm. Okej, nie będę się wtrącał w ich sprawy, które tutaj ktoś się klepie. Dobra, wbijamy na klepę, co tam? Nie, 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 to cheater, to cheater, to jest cheater. Nie ma co, to jest cheater. Widzieliście, jak się obrócił? Ma nodusa na stówę. Jeszcze wcześniej ten gościu, z którym się klepał, go bił, a ten sobie stał w miejscu. Czyli nie dość, że nodus, to jeszcze antyknok. Super, fajnie. Oj, znowu chodzę bez żarcia. Switaśnie. Tutaj widziałem jakieś arbuzy, no ale nie wiem, gdzie one są. Wiem, te moje arenki po prostu są super. Kokszę na nich, jestem takim pro hardcorem, pro koksem. No. Jest tam są arbuzy, ale tutaj może będzie jakaś skrzynka ze zwykłym żarciem. Mm. Jest skrzynka. Super! Chodzę o kiju, kurde, i bez żarcia, no. Switaśnie. Mm, o czym to ja bym mógł wam jeszcze powiedzieć? Pamiętam, że miałem tyle spraw. Aha, jeszcze o nowej serii Survival Plus. No i tak jak już mogliście słyszeć w odcineczku Vampires, no bo nikt nie odpisał, że chce, że chce tą seryjkę, ale i tak ją zrobię yy, w tym odcineczku z Vampires, że...
To nie będzie taki zwykły survival. I właśnie już robię go i zrobiłem yy, no, takie dodatki. Jest to mm, szmaragdowy set, szmaragdowy miecz. Wow, ale fajne i ty. Yy, prysmarynowy hełm, który daje nam oddychanie pod wodą. Można robić jajka mobów. No, jajka spawnujące moby. No i to tyle. I właśnie non stop robię i nie wiem kiedy w końcu. Tak właśnie przez to, że nagrywam na YouTubie, nie mam czasu na zwykłą grę i nie mam czasu właśnie, żeby robić to i nie wiem kiedy to się pojawi. Myślę, że w ciągu miesiąca się wyrobię. Idziemy na tego gościa, który się tapla w wodzie. Że to nie jest ten cheater. Fuck! Nie, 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 wywalaj, wywalaj! Czy wy to widzieliście? Czy to jest niemożliwe, że mi tak za zadał tyle H P i czy do tego miałem, no, seta. <laughs> No dobra. Wiem, failuję, ale naprawdę miałem taki super odcinek, ale oczywiście, no. No szkoda, szkoda. Więc to pewnie było na tyle w tym odcineczku. Żegnam was bardzo, oczekujcie kolejnych odcineczków. No, jeżeli wam się spodobało, to oczywiście lajkujcie, jeżeli coś ode mnie chcecie. No, no to piszcie w komentarzach. Myślę, że to by było na tyle. Żegnam was bardzo. Siemaneczko.